Czy zachodzi taka reakcja chemiczna? To pytanie dostaję w miarę regularnie. Nauczyciele zazwyczaj twierdzą, że nie, argumentując to tabelą rozpuszczalności. Tyle że tabela rozpuszczalności, jak jej nazwa wskazuje, służy do określania, czy zajdzie reakcja strąceniowa, czyli reakcja, o której kierunku decyduje rozpuszczalność. Ale to, że w tym przypadku nie wytrąca się osad, nie jest gwarancją, że reakcja nie zachodzi. Zobaczmy, że na przykład taka reakcja zachodzi, a przecież też tutaj nie wytrąca się żaden osad. Bo w przypadku reakcji jonowych jednym kryterium zajścia reakcji jest to, czy powstanie produkt słabo rozpuszczalny, a drugim jest to, czy powstanie słaby elektrolit. A kwas octowy jest elektrolitem słabym, więc jeżeli w roztworze znajdą się te jony, to po prostu tworzą ten słaby elektrolit. Wróćmy do naszej reakcji. Uwodniony C U S O cztery i roztwory wodne C U S O cztery są niebieskie. Ale już uwodniony chlorek miedzi dwa jest zielony i jego roztwory w wodzie też są zielone. A przecież uczymy się, że uwodnione jony C U dwa plus są niebieskie. Różnica barwy wynika z różnicy w budowie tych substancji. Chlorek miedzi dwa jest związkiem kowalencyjnym. A do tego w roztworach wodnych jest dość słabo zdysocjowany i dopiero rozcieńczenie tego roztworu powoduje wzrost stopnia dysocjacji i pojawia się ta niebieska barwa. Zobaczmy, co się stanie, jak do roztworu C U S O cztery wprowadzę chlorek sodu. Po chwili pojawia się zielona barwa. No to coś się jednak dzieje. Osad się co prawda nie wytrąca, ale zmiana barwy przecież wskazuje na reakcję chemiczną. Tylko skoro się nic nie wytrąca, to komplikuje nam to rozdzielenie produktów. No można by na przykład spróbować krystalizacji. Zostawimy to na jakieś dwa tygodnie i zobaczymy, co się stanie, jak odparuje z tego woda. Ale wróćmy na chwilę do tabeli rozpuszczalności. Ta szkolna wersja mówi nam o tym, co się stanie, jak zmieszamy roztwory wodne. Jak wiemy, w wodzie jedne sole są dobrze rozpuszczalne, inne źle, ale rozpuszczalność tych samych soli w innym rozpuszczalniku może być całkiem inna. To wykracza poza poziom szkolny, ale zobaczcie, co ja zrobię. W takim etanolu substraty tej reakcji są średnio rozpuszczalne, ale produkty. Chlorek miedzi dwa jest dobrze rozpuszczalny, ale siarczan sześć sodu jest praktycznie nierozpuszczalny w etanolu. A to oznacza, że w etanolu ta reakcja powinna bez problemu zajść, a produkty rozdzielą się same. Żeby wydzielić produkty, wystarczy to po prostu odsączyć i odparować rozpuszczalnik z przesączu. Tak więc odważyłem stechiometryczne ilości chlorku sodu i uwodnionego siarczanu sześć miedzi dwa i zalałem to etanolem. Pomieszałem to kilka godzin w podniesionej temperaturze. Już po chwili było widać zmiany, że ciecz zaczyna przybierać zieloną barwę. Po siedmiu godzinach nie ma już tu niebieskich kryształów uwodnionego C U S O cztery. Mamy tu biały osad i piękny zielony roztwór. Sprawdźmy, co jest w tym roztworze. Pobrałem próbkę zielonego roztworu do dwóch probówek. Do jednej probówki wprowadzimy zasadę potasową, I widzimy strącenie się niebieskiego galaretowatego osadu. A do drugiej probówki wprowadzimy roztwór A G N O trzy i widzimy strącenie się białego osadu chlorku srebra. Zwróćmy uwagę, że oprócz białego osadu barwa cieczy nad osadem zmienia się z zielonej na niebieską, bo roztwory C U N O trzy dwa razy wzięte są niebieskie. A zatem faza ciekła zawiera chlorek miedzi dwa. A zatem da się przeprowadzić tę reakcję, chociaż w szkole się często dowiadujemy, że nie zachodzi. Ale przypominam, że ta tabela rozpuszczalności służy do określenia, czy zajdzie reakcja strąceniowa po zmieszaniu wodnych roztworów. Ale to, że nie zaszła reakcja wytrącenia osadu, nie zawsze oznacza, że nie mogła zajść inna reakcja. Jasne, w większości przypadków, jeżeli się nie wytrąca osad, to pewno reakcja nie zachodzi, no ale w większości nie oznacza, że zawsze. A na koniec mam zagadkę dla biolchemów. Co się stanie, jak do tego wodnego roztworu poreakcyjnego dodam po prostu etanolu? Piszcie swoje odpowiedzi w komentarzach. Pozdrawiam, cześć!